Siemanko, witam na kanale Matamatura, z tej strony Adi i dzisiaj zajmiemy się notacją wykładniczą. Notacja wykładnicza zdarza się powiedzmy w 50% przy zadaniach zamkniętych, czyli przy zadaniach, które pozwalają nam tą maturę z matematyki zdać, nawet ludziom, którym ta matematyka nigdy nie szła. No więc, co to jest w ogóle ta notacja wykładnicza? Ano, notacja wykładnicza jest to zapis liczby dodatniej w postaci a razy 10 do potęgi jakiejś tam katej. O co w tym chodzi? No chodzi o to w tym, że to nasze a musi być liczbą większą bądź równą 1, ale mniejszą bądź równą 10. Musimy o tym pamiętać, czyli to nasze a może być jedynką, może być dwójką, może być 1,25 lub coś w tym stylu. No i teraz weźmy sobie jakiś przykład. Dajmy na to 826 z 6 zerami. Jak taką liczbę zapisać w postaci notacji wykładniczej? Ano tak, na początku musimy sobie ustalić to nasze a. Nasze a musi być większe bądź równe 1, ale mniejsze od 10. No więc musimy zwrócić uwagę na ten pierwszy człon. Musi być większe od 1 lub równe, ale mniejsze od 10 bądź równe. No więc tutaj widzimy, że większe od 1, ale mniejsze od 10 będzie 8,26. Więc zapisujemy sobie wtedy to 8,26 razy 10, bo to razy 10 jest zawsze, do którejś tutaj potęgi. No a do której? Na początku przecinek stał tutaj na samym końcu, bo to była taka wielka liczba. No i teraz ten przecinek musimy przesunąć o ileś tam miejsc w lewą stronę. No więc liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Przesunęliśmy go tutaj o 7 miejsc, więc tutaj wpisujemy siódemkę. Więc taką dużą liczbę zapisaliśmy w postaci notacji wykładniczej 8,26 razy 10 do siódmej. Weźmy sobie teraz kolejny przykład. Dajmy na to 426 0, 0, 0. Jak taką liczbę zapisać w notacji wykładniczej? Ano, skupiamy się na tych pełnych liczbach na początku. Większy od 1, mniejszy od 10 będzie oczywiście 4,26. Więc to 4,26 zapisujemy tutaj razy 10, bo razy 10 jest zawsze, powtarzam. I tutaj szukamy sobie teraz do której potęgi. Ano, przecinek stał zawsze tutaj na końcu, więc teraz liczymy sobie, jak daleko ten przecinek przesuwamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przesunęliśmy go o 5 miejsc, więc do wykładnika tej potęgi dziesiątki wpisujemy tutaj piątkę.
Dobrze, to były zadania, gdzie liczbę bardzo wielką zapisywaliśmy w postaci notacji wykładniczej. A teraz przejdziemy sobie do zadań, gdzie będziemy zapisywać liczbę bardzo małą w postaci notacji wykładniczej. No więc weźmy sobie dla przykładu liczbę 0,00009. Musimy pamiętać o tym, że naszym a, czyli naszą podstawą tutaj, będzie liczba większa od 1 bądź równa 1, ale mniejsza bądź równa 10. Więc skupmy się tutaj na liczbach. Zera tutaj na razie wywalamy, skupiamy się na liczbach pełnych tutaj takich. Jest to dziewiątka. Więc tą dziewiątkę zapisujemy tutaj i piszemy razy 10, które piszemy zawsze w notacji wykładniczej, do pewnej potęgi. No ale do której potęgi teraz? Przecinek stał nam tutaj. My ten przecinek chcemy przesunąć teraz na sam koniec, w to miejsce, ponieważ mamy tutaj dziewiątkę. Zrobiliśmy z takiej małej liczby liczbę dużą, która ma wartość 9. Więc teraz przesuwamy ten przecinek z tego miejsca tutaj, gdzie jest strzałka, na miejsce końcowe tutaj, za dziewiątkę. Więc liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przesunęliśmy to o 5 miejsc, więc tutaj wpisujemy po prostu piątkę. Chodzi o to, że jak z liczby wielkiej 9, raz, 2, 3, 4, 5, powiedzmy z liczby takiej jak tutaj napisałem 900 tysięcy, chcemy zrobić notację wykładniczą, to zwracamy uwagę na tą dziewiątkę tutaj na początku, czyli piszemy sobie 9 razy. Tutaj pomyliłem się do góry oczywiście, bo tutaj przesunęliśmy o 5 miejsc, jak najbardziej, tylko musimy tutaj dopisać minus, bo przesuwaliśmy tutaj w prawą stronę. Jak przesuwamy w stronę prawą, zawsze piszemy tutaj znak minus w potędze. Jak przesuwamy w stronę lewą, to piszemy znak plus. Właśnie tutaj chcę pokazać Wam tą różnicę. Tutaj przesuwaliśmy w stronę prawą, tak? Przecinek stał na stronie tutaj, na stronie lewej i szliśmy w tą stronę, żeby go przesunąć. Więc tutaj zapisaliśmy minus. A tutaj teraz przecinek stoi na samym końcu, w tym miejscu i będziemy go przesuwać w lewą stronę. Tutaj będziemy szli o tyle miejsc będziemy szli w stronę lewą, czyli tak. Więc tutaj będzie razy 10 do potęgi dodatniej, czyli tutaj będzie razy 10 do potęgi raz, 2, 3, 4, 5 do potęgi piątej. Taka jest właśnie różnica, tylko tutaj będzie plus 5. Jak idziemy w stronę prawą, czyli z liczby bardzo malutkiej chcemy tą liczbę zwiększyć, to piszemy tutaj minus. Jak idziemy z liczby bardzo dużej na liczbę malutką, to chcemy to po prostu Zwiększyć, więc dajemy tutaj plus. Taka jest różnica w notacjach wykładniczych. No i teraz dajmy sobie jeszcze taki jakiś przykład tej notacji wykładniczej, w którym połączymy sobie już i liczby małe, i liczby duże. Dla przykładu weźmiemy sobie takie działanie. Powiedzmy, mamy 7 razy 10 do potęgi piątej razy 8 razy 10 do potęgi dziewiątej, to się równa. Co zrobić w takim przypadku? W takim przypadku musimy pamiętać, że zawsze mnożymy liczbę razy liczbę, a później zostawiamy na koniec te dziesiątki z wykładnikami i będziemy z nimi coś zaraz działać. Ale na początku pomnóżmy sobie liczbę razy liczbę. 7 razy 8 daje nam 56, więc zapiszmy sobie 56. Razy 10 zapisujemy w notacji wykładniczej zawsze, tak jak to powtarzałem, razy 10. Tylko teraz do której? Ano, między tymi nawiasami mamy znak razy. Jak już uczyliśmy się w działaniach na potęgach o wykładnikach całkowitych, wiemy, że jak jest mnożenie potęg o tych samych podstawach, to wykładniki do siebie dodajemy. Więc tutaj możemy spokojnie napisać, że jest to 5 dodać 9. A to się równa teraz 56 przepisujemy na razie razy 5 dodać 9 to jest 14, czyli 10 do potęgi 14. Ale to jeszcze nie jest notacja wykładnicza, bo pamiętamy, że tutaj nasza ta pierwotna liczba pierwsza tutaj musi być pomiędzy jedynką a dziesiątką, a 56 nie jest pomiędzy jedynką a dziesiątką. Ale możemy z tego właśnie taką liczbę zrobić, stawiając przecinek o tutaj w tym miejscu. Więc wtedy będzie to wyglądać następująco. 5,6 razy 10 do której? No tak, na początku stał przecinek tutaj jakby za tą szóstką. Przesunęliśmy go jedno miejsce w lewą stronę, czyli tutaj pomniejszyliśmy tą liczbę o jedno miejsce, także tutaj ten wykładnik musimy o jedno miejsce zwiększyć, czyli było 10 do 14, teraz będzie 10 do 15. Tak jak mówiłem, jak przesuwamy przecinek w lewą stronę, to ten wykładnik tutaj zwiększamy, a jak przesuwamy w prawą stronę, to ten wykładnik zmniejszamy. Teraz dla przykładu dam przesuwanie w stronę prawą. Gdybyśmy mieli taki przykład, gdzie mamy 0,56 razy 10 do 14, to w tym przypadku musimy zrobić z tej liczby tutaj jakąś liczbę między jedynką a dziesiątką. Więc taką liczbę robimy, przesuwając ten przecinek w prawo o jedno miejsce, żeby stał tutaj. Więc mamy 5,6 razy 10 do potęgi. Tutaj przesuwamy przecinek o jedno miejsce, więc tą liczbę pomniejszamy o 1, czyli będzie tutaj 13. Taka jest zależność między tymi działaniami, że jak przesuwamy ten przecinek sobie w prawą stronę, tak jak w tym przykładzie tutaj, to ten wykładnik tutaj pomniejszamy. Tutaj ta 14 została pomniejszona i wyszło nam 13. A jak mamy taki przykład jak tutaj, że z liczby dużej robimy liczbę małą, czyli przesuwamy przecinek w lewą stronę, to ten wykładnik, który stoi tutaj, musimy powiększyć. W tym przypadku z 14 na 15. To jest takie wyciśnięte wszystko, co trzeba wiedzieć z notacji wykładniczej. I z tym, co tutaj Wam przekazałem, spokojnie dacie sobie radę na maturze. Musicie o tym pamiętać. Ale ostatni przykład, jaki chcę tu jeszcze zrobić, będzie z dzieleniem. Ponieważ tutaj między tymi nawiasami stało nam mnożenie. A teraz chcę zrobić i pokazać coś, co będzie z dzieleniem, żebyście już mieli wszystko wyłożone na tacy, jeśli chodzi o notację wykładniczą. Więc zapiszmy sobie teraz taki przykład. Powiedzmy 1,2 razy 10 do 15 podzielić w tym przypadku na 6 razy 10 do minus czwartej. I jak to się robi? No w ten sam sposób, co mnożenie. Na początku bierzemy sobie liczbę i tutaj drugą liczbę i te liczby musimy przez siebie po prostu podzielić, bo tutaj mamy znak dzielenia. Więc 1,2 podzielić na 6 daje nam 2 dziesiąte. Więc możemy sobie zapisać tutaj, że to jest 2 dziesiąte. I teraz pomnożyć musimy to razy 10, bo tak jest zawsze w notacji wykładniczej. I teraz mamy dzielenie potęg o wykładnikach całkowitych i tych samych podstawach, bo dzielimy 10 do 15 przez 10 do minus czwartej. Skoro mamy dzielenie potęg o tych samych podstawach, to wykładniki się odejmuje. Co to znaczy? Że możemy napisać sobie tutaj 15 odjąć minus 4, bo od tego wykładnika odejmujemy ten wykładnik.
I co nam tutaj wychodzi? Ano wychodzi nam, że jest to 2 dziesiąte razy 10 do 19, ponieważ minus i minus koło siebie dawają nam plusa. Musimy o tym pamiętać. Minus i minus w nawiasie, jak są obok siebie, dają nam plus. No dobra. Mamy taką liczbę teraz. 2 dziesiąte razy 10 do 19. Czy to jest notacja wykładnicza? Ano nie. Nie jest też notacja wykładnicza. Notacja wykładnicza musi mieć w tym miejscu tutaj liczbę od 1 do 10, a tutaj ma 2 dziesiąte, więc za mało. Więc musimy tutaj zrobić liczbę od 1 do 10. Ano będzie to liczba 2. Dokładnie. Więc przesunęliśmy ten przecinek w prawo o jedno miejsce, żeby zrobić tutaj, żeby tą liczbę tutaj powiększyć. A więc tak jak powtarzałem, jeżeli przesuwamy liczbę w prawo, to wykładnik musimy zmniejszyć. Przesunęliśmy w prawo o jedno miejsce, więc wykładnik tutaj zmniejszamy o 1. Więc będzie to razy 10, to jak zawsze jest w notacji wykładniczej, ale już nie do 19, tylko do 18. I to jest zapis w notacji wykładniczej tego działania, które mamy podane tutaj, dzielenie. Więc teraz wiecie już, jak zapisać liczbę dużą w postaci wykładniczej, jak zapisać liczbę bardzo małą, czyli ułamek w postaci wykładniczej oraz jak zapisać w postaci wykładniczej, w notacji wykładniczej działania mnożenia i działania dzielenia. Dziękuję bardzo. Myślę, że z tymi informacjami spokojnie sobie poradzicie z notacją wykładniczą na maturze, a tymczasem życzę powodzenia i trzymam kciuki oraz serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Z tej strony Matamatura.